Witajcie. Wciąż nie mogę uwierzyć, że na kanale pojawia się tak mało omówień dysków z pierwszej serii Beyblade. Czas to zmienić. Oczywiście często mówię o triggerach, ale przydałoby się opowiedzieć czasem o kimś innym. Zacznijmy więc od początku. Pierwszy dysk Takao, Dragon Storm. No dobra, trochę skłamałem, nie taki pierwszy. Pierwszym dyskiem Takao był Ultimate Dragon, jednak jest to pierwszy dysk w ogóle i pojawił się jedynie w mandze, dlatego jego recenzję zostawię na jakąś okrągłą rocznicę, czy to kanału, czy samego Beyblade. Potem mieliśmy też Dragon Grip Attackera, ale jego Kai rozdupcył w 30 sekund, więc o czym my w ogóle rozmawiamy.
そんな。
I tak przechodzimy do Dragoona S. Zacznijmy od tego, że wyszły dwie wersje. Jedna z anime i jedna z mangi. Zasadniczo jedyna różnica to naklejki i beat chip. Mnie się trochę bardziej podoba wersja z mangi, dlatego omówię ją właśnie teraz. Skupmy się więc na specyfikacji technicznej. Jest to drugi dysk z rotacją lewoskrętną zaraz po Ultimate Dragonie. Jest to początek pięknej serii, od tej pory wszystkie dragony kręcą się w lewo. Oczywiście poza serią HMS, gdzie wszystkie dyski kręcą się w obie strony. Zasadniczo to w plastikowej serii tylko dragony kręcą się w lewo, więc zostawmy ten temat i przejdźmy do konkretnych części. Attack Ring. Mały, lekki i niestety niezbyt przydatny. No słabo generalnie. Oczywiście, jak już wspomniałem, nie mamy tu zbyt wielu opcji do wyboru przy lewoskrętnym ataku, ale i wśród dragonów znajdzie się coś lepszego. Na plus na pewno design, klasyczny wygląd, który zapada w pamięć, a cztery głowy smoka ewoluowały do samego końca serii przez wszystkie draguny. Weight Disc, szeroka ósemka, to niezły wybór do ataku i bardzo dobry do Dragoona S. Na pewno wspomaga nie najlepszy attack ring, pasując idealnie. Ciężar rozprowadzony do zewnątrz nadaje szybkości, a 8 wystających punktów doskonale współgra z atakującymi ostrzami. Dzięki takiej kombinacji ogólna specyfikacja Dragoona S nie jest taka zła. Tym bardziej, że Blade Base jest już naprawdę dobre. Bardzo miękka guma nadaje dużej szybkości, jest natomiast dość wąska, więc łatwo go opanować i nie będzie tak szybko wytracał prędkości. Minusem miękkiej gumy jest oczywiście jej ścieralność, warto więc się dwa razy zastanowić, czy chcemy być jak Takao i trenować na ziemi.
Base będzie jeszcze lepszy, gdy użyjemy go w kombinacji do upper ataku. Jest to jeden z najniższych dostępnych spodów, a najniższy, jeżeli weźmiemy pod uwagę gumową końcówkę. Także Blade Base to jest absolutny must have, jeżeli chodzi o plastikową generację. Ogólnie będzie to średni dysk, ale z częściami, które mają na pewno potencjał. Zawsze przyda się taki dysk, który kręci się w lewo. Na początek można śmiało postawić na Dragoona S. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale. Na razie.